Witajcie o poranku. Dosyć wcześnie dzisiaj się poranek zaczął. Najdłuższy dzień w roku dzisiaj, dwudziestego pierwszego czerwca. To tak chyba wyjątkowa chwila. <laughs> Nie wiem, czy się powinno jakoś szczególnie to zaznaczać, ale ja kocham lato, kocham słońce, kiedy jest jasno długo i tak się rozkoszuję tym czerwcem, powiem Wam. Tak bym chciała, żeby cały czas tak było, więc dla mnie to jest szczególna chwila, że jest tak długo jasno, że jest tyle słońca. Wiem, że kiedyś tam w Bożym Królestwie już nie będziemy nawet potrzebowali słońca, ponieważ nasz Pan będzie naszym słońcem i już nie będzie nic za chmurami, nie będzie jakichś deszczów, ani e, wichur, e, nie będzie załamań pogody, tylko będzie cały czas dobry klimat. Tęsknię za tym, chciałabym, żeby już tak było. <laughs> Okej, kochani, startujemy z naszym następnym odcinkiem. Ewangelia Łukasza, trzeci rozdział i szesnasty werset. Coś na temat mojego ulubionego Jana Chrzciciela. Odpowiedział Jan wszystkim: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godny rozwiązać rzemyka u jego sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Wow. Wow. Jan dobrze wiedział, kim jest i dobrze wiedział, kim nie jest. I to też jest bardzo ważne, żeby <laughs> wiedzieć w życiu, kim się nie powinno być albo kim się nie jest. Znać swoją tożsamość, nie wykraczać poza ramy, poza pewne, pewne granice, które Bóg nam zaznaczył. Nie wchodzić w pewne role, które nie, nie są przewidziane dla nas. To jest bardzo ważne. Jan wiedział, że jest tym, który ma przygotować drogę dla Mesjasza, dla tego, który przyjdzie i prawdziwie zrobi rewolucję. Ja tutaj widzę takie dwa elementy. Jan Chrzciciel i chrzest na odpuszczenie grzechów, co było drogą przygotowywującą, to był jakby taki wstęp, wstęp do tego, co miało się dziać później, co było kluczowe, co było ważniejsze i co było prawdziwie rewolucyjne w życiu człowieka, a mianowicie przyjście Mesjasza i chrzest ogniem, czyli chrzest Bożą mocą, Bożą pobożnością, Bożą obecnością w życiu człowieka. I tutaj Jan wiedział, że jego rolą jest przygotować ludzkie serca. Przygotowanie polega na tym, że ym, zdajemy sobie sprawę z tego, że grzeszymy, że nie jesteśmy w dobrym miejscu swojego życia, że potrzebujemy zmiany i przychodzimy w miejsce tej zmiany, czyli wyznajemy Bogu swoje grzechy i jesteśmy mm, obmyci, obmyci krwią Jezusa. I to właśnie symbolizuje chrzest, tak? Że jesteśmy obmywani z grzechów, ponieważ wybieramy Boga. Ja to mówię o tym chrzcie dorosłych, chrzcie, który jest e, świadomy, e, który jest w wyniku decyzji osoby, która zdaje sobie sprawę z tego, że jest grzeszna. Dlatego, że dzieci, niemowlęta nie są tego świadome i nikt za, za ciebie nie podejmie tej decyzji, jakby każdy musi sam ją podjąć, tak, że chce iść za Bogiem. Tak więc chrzest, który jest biblijnym chrztem, jest dawany po to, żeby taka osoba mogła doświadczyć oczyszczenia z grzechów i przygotowania swojego serca na przyjęcie Bożej obecności. Jest um, potrzebne coś więcej niż tylko przygotowanie. <laughs> Przygotowujemy się na przykład do ślubu, tak? Fajnie, że się przygotowujemy, przymierzamy sukienkę, przymierzamy jakiś wianek, ja akurat miałam na głowie, patrzymy, czy stoły są dobrze nakryte, robimy jakieś wstępne ustawienia tutaj, jeśli chodzi, jak będziemy składać przysięgę. Robimy różne przygotowania i one są bardzo ważne, ale te przygotowania nie są najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby w ogóle ślub się odbył, tak? Ślub jest najważniejszy. I tak samo jest tutaj w tych kwestiach duchowych. My musimy przygotować swoje serce, żeby Bóg mógł przyjść do tego serca, żeby mógł tam zamieszkać. I to przygotowaniem jest wyznanie swoich grzechów, pokuta, tak? Zrozumienie swojego stanu, pokuta, przyjęcie Bożego przebaczenia, tego oczyszczenia. I wtedy jesteś gotowy, żeby zacząć nowe życie. A tym nowym życiem jest obecność Boga w tobie, czyli obecność Ducha Świętego. Dlatego Jan wskazuje tutaj na to, że Jezus, Jezus, ten, który, któremu on nie jest godzien nawet rzemyków u sandałów rozwiąza- rozwiązać czy zawiązać, On przyniesie prawdziwe, prawdziwą zmianę, tak? On przyjdzie ze swoim światem, z tym Bożym Królestwem, które będzie prawdziwym życiem. Tak więc Jan przygotowywuje, ale to, co przyniesie Jezus ze sobą, jest kluczowe. I tym kluczowe, tą kluczową rzeczą jest chrzest Duchem Świętym i ogniem. Niektórzy uważają, że to jest jedno i to samo, że Duch Święty to jest ogień. Niektórzy tutaj różne y, wyprowadzają z innych tekstów biblijnych y, takie połączenia ognia z y, aniołami. W każdym razie tu chodzi o Bożą obecność. Tak, Duch Święty, jeżeli jesteś zanurzony w wodzie, to ta woda ciebie obmyje. Jeżeli jesteś zanurzony w Duchu Świętym, to ten Duch ciebie okryje, on cię też obmyje, on cię wypełni. Tak? Więc tu chodzi o to, żeby Duch Święty mógł przyjść do twojego życia i zamieszkać w tobie. Tak, żebyś już nie ty musiał żyć, bo sam nie potrafisz żyć duchowym <laughs> życiem, ale żeby Bóg w tobie żył i żeby Bóg od środka ciebie uświęcał, od środka prowadził twoje życie. Żebyś miał objawienie od Boga, żebyś rozumiał, co Bóg do ciebie mówi. Stajesz się wtedy duchowy, bo cielesny człowiek nie jest w stanie słyszeć Boga, rozumieć Boga.
Ale kiedy przyjmujesz Ducha Świętego, to On daje ci zrozumienie we wszystkich sprawach. Z tego, co zauważyłam, w niektórych rzeczach dostajemy po prostu takie pyk i od razu zrozumienie. To jest grzech, to jest grzech, to jest właściwa rzecz, w tym kierunku mam iść, tu mam się pogodzić, tego człowieka mam naśladować. Niektóre rzeczy takie przychodzą po prostu pstryknięcie i nagle rozumiemy, nagle rozumiemy pewne rzeczy. Ale inne rzeczy wymagają czasu. I Duch Święty, mieszkając w nas, objawia e, prawdę mm, stopniowo, tak jak Jezus powiedział do uczniów, że mam wiele wam do powiedzenia, ale teraz tego znieść nie możecie. Nie bylibyście w stanie. I dlatego poślę wam Ducha, który wprowadzi was w wszelką prawdę. I ten Duch, kiedy przychodzi, to on również nie wprowadza nas od razu w każdą prawdę, że od razu wszystko rozumiemy. Nie bylibyśmy w stanie tego znieść. On również prowadzi nas przez całe życie, objawiając Bożą prawdę stopniowo, tak żebyśmy mogli po prostu ją jakby zaabsorbować właściwie i wprowadzić w życie, żeby to nie było na zasadzie, że ktoś po prostu wpompuje w ciebie taką ilość substancji odżywczych, że twój organizm i tak tylko troszkę przyswoi, a resztę wydali. Tak? Możemy tak się najeść nawet dobrymi rzeczami, ale nie skorzystamy z tego, bo nie jesteśmy tak stworzeni, żeby tak e, czerpać. E, tak samo w tej sferze duchowej potrzebujemy czasu, żeby pewne rzeczy przetrawić, zrozumieć, wprowadzić w życie. Ale chrzest Duchem Świętym jest to coś, czego bardzo wielu chrześcijan nie doświadczyło. I teraz w tym króciutkim filmiku nie wyjaśnię jakby całego tego procesu, zjawiska i doświadczenia. W przypadku różnych ludzi różnie to wygląda. Niektórzy mają równocześnie w momencie chrztu wodnego również chrzest Duchem Świętym. Niektórzy doświadczają takich dwóch osobnych wydarzeń, że tak powiem, w swoim życiu. Niektórzy są chrzczeni Duchem przed chrztem wodnym. Również w Biblii znajdujemy <laughs> takie przypadki. I to różnie przebiega u różnych osób, ale jest to proces napełnienia się, zanurzenia, bo chrzest to jest zanurzenie, zanurzenia się w innej rzeczywistości, w duchowej rzeczywistości, gdzie jesteśmy cali w Duchu Świętym. <laughs> Jesteśmy po prostu ogarnięci przez tego Ducha Świętego i zaczynamy inaczej żyć, zaczynamy inaczej myśleć. Zwykle nauczam o wiele dłużej, mówiąc o Duchu Świętym, ale dzisiaj może po prostu pomodlę się prostą modlitwą, która może być bardzo skuteczna, jeżeli ją przyjmiesz z wiarą. Jeżeli jeszcze tego nie doświadczyłeś, nie doświadczyłeś tego chrztu, to może go doświadczyć teraz właśnie. Jeżeli twoje serce jest gotowe, jeżeli grzech jest wyznany, jeżeli e, przygotowałeś się na przyjęcie nowego życia i chcesz prowadzić zupełnie inny tryb życia niż do tej pory, e, chcesz być nie tylko wierzącym. Pamiętajmy, że wierzący jest również diabeł, on też wierzy. <laughs> Nasze życie ma być święte i odłączone, ma być podobne do życia Jezusa Chrystusa. Jeżeli tą drogą chcesz iść, jeżeli rzeczywiście tak chcesz żyć, to jesteś przygotowany, żeby przyjąć Ducha Świętego.
Dobrze, gdybyś dał wyraz temu przez chrzest wodny w swoim czasie, kiedy, kiedy będziesz miał do tego przekonanie, ale jest to jeden z punktów, które Biblia podaje każdego wierzącego. Każdy wierzący jest na pewnej drodze, na której są pewne ważne punkty zwrotne, tak? I tak jak uczniowie Jezusa, którzy byli wierzący wcześniej, tak? To nie byli poganie, to nie byli ludzie, którzy wychowali się bez Boga. Oni wzrastali od małego, e, słuchając o Bogu, modląc się, składając ofiary w świątyni, uczestnicząc w różnych uroczystościach, mm, ale nie byli przemienieni przez prawdę o Bożym miłosierdziu i, e, i tym, co Jezus zrobił na krzyżu, później tym, co Mesjasz przyszedł, żeby zrobić. I oni musieli doświadczyć tej transformacji, tak? Dlatego właśnie w ich życiu ma, miało miejsce coś takiego jak chrzest, miało miejsce, sami chrzcili, sami prowadzili innych do, do chrztu, sami przyjęli chrzest od Jana i później, kiedy przyszedł Jezus, to również poddali się temu chrztowi, który był z Ducha Świętego. Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, gdzie wstępuje Duch Święty i wtedy stają się zupełnie innymi stworzeniami. Zresztą wcześniej również przyjmowali Ducha Świętego, żeby e, wtedy, kiedy pamiętacie, Jezus tchnął na nich, e, żeby móc e, czynić duchowe rzeczy. E, Znowu temat jest duży, więc nie poprowadzę głębszego nauczania na ten temat teraz, ale chciałabym się pomodlić. Duchu Święty, my Ciebie potrzebujemy. My nie chcemy żyć o własnych siłach i my nie chcemy być religijnymi ludźmi. Chcemy być całkowicie przemienieni przez Twoją obecność. I teraz chcemy przyjąć Ciebie do swojego wnętrza. Chcemy, żebyś wstąpił i napełnił nas. Chcemy być zanurzeni całkowicie, całkowicie zanurzeni ze wszystkimi naszymi pragnieniami, ambicjami, z naszymi marzeniami, z, z jakimś kierunkiem życia, który chcemy, żebyś Ty właśnie wyznaczał. To wszystko chcemy, żeby zostało pogrzebane w Tobie i też wzbudzone z martwych przez Ciebie. I potrzebujemy Ciebie, Duchu Święty, bo bez Ciebie nie damy rady. Chcemy iść za Jezusem, chcemy Go naśladować, chcemy być duchowymi ludźmi. I dlatego zapraszamy Ciebie, żebyś teraz przyszedł i napełnił nas, żebyś zstąpił, żebyś objawił się w nas, żebyś zaczął żyć w nas. Chcemy dać Ci miejsce, przestrzeń w swoim sercu. Chcemy czekać na Twoją obecność, chcemy przyjmować Twoją obecność. Chcemy być pełni Twojej osoby, żebyś Ty mógł żyć w nas. Chcemy zrobić Ci przestrzeń w swoim życiu, w swoim sercu teraz. Przyjdź i działaj, przyjdź i mów do nas. Chcemy, żebyś stał się tym źródłem, który wytryskuje ku życiu wiecznemu z nas.
Żebyś dał nam ten ogień, tą pasję, która jest w Tobie. Niech Twoja święta osoba zamieszka w nas. Chcemy, żebyś tam stale w nas był. Bez względu na to, jak się czujemy, żebyś stale w nas mieszkał. Dziękujemy Ci, że tutaj jesteś. Dziękujemy Ci, że Ty zawsze odpowiadasz i zawsze przychodzisz, kiedy Ciebie wzywamy. Przyjmujemy Ciebie jako naj, najlepszy dar dla naszego życia. Chcemy Ciebie cenić, być Tobie wdzięcznymi. Chcemy Ciebie wywyższać. Chcemy się cieszyć Tobą. Jesteś wspaniały. Wspaniały, że chcesz być z człowiekiem, że chcesz być również w naszych sercach, że chcesz wypełnić całą planetę swoją chwałą, swoją łaską i teraz wypełniasz nas i my oddajemy się w Twoje ręce. Amen. Hmm. Dziękujemy Ci za wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa, przez którego do Ciebie przyszliśmy. Amen. Wow! <laughs> Dobrze jest być z Bogiem, dobrze jest być z Bogiem. Ja już nie będę dużo mówiła, może wyłącz ten film po prostu i spędź z nim trochę czasu.